Tytuł filmu brzmi Nieszablonowe teorie o kosmitach. Każdy z nas słyszał o różnych popularnych teoriach dotyczących istot pozaziemskich. O tym, że za obserwacjami U F O mogą kryć się latające pojazdy przybyszów z kosmosu, którzy monitorują nasz rozwój. Że starożytni bogowie opisywani przez starożytne cywilizacje w rzeczywistości byli kosmitami. Że wszystkie religie powstają na bazie kontaktu starożytnych ludzi z przybyszami z kosmosu, których ludzie ci postrzegali jako bogów. Że kosmici mogli ingerować w nasze D N A. Że kosmici obserwują nas niczym my obserwujemy zwierzęta w zoo. Że kosmici pojawiają się przy bazach z bronią jądrową, aby pokazać możnym tego świata, by nie używać tak śmiercionośnej broni. Że w kosmosie mogą istnieć cywilizacje nomadów, takie, które nie są związane z żadną planetą, a po prostu przemierzają wszechświat swoim statkiem. Dziś zerkniemy jednak na kilka zupełnie innych koncepcji. Zacznijmy od prostego pomysłu, który zdecydowanie działa na naszą wyobraźnię. Załóżmy bowiem, że Ziemia od tysięcy lat jest obserwowana przez istoty pozaziemskie. Rasa obcych dotarła tutaj w pradawnych czasach i z daleka monitoruje nasz rozwój. Oczywiście powodów może być mnóstwo. Być może ingerowali w nasze D N A. Być może ingerowali w nasz rozwój w dawnych czasach, przez to czują się za nas odpowiedzialni. Być może po prostu z ciekawości, albo po prostu prowadzą gigantyczny eksperyment socjologiczny. Wyobraźmy sobie, że w końcu nadejdzie taki moment, w którym postanowią nawiązać z nami oficjalny kontakt. Być może odbędzie się to, kiedy ludzkość zakończy wszystkie wojny na Ziemi, osiągnie punkt osobliwości technologicznej, albo rozwinie technologię pozwalającą na ekspansję w kosmos. W każdym razie w końcu dochodzi do oficjalnego kontaktu, najważniejszego wydarzenia w historii naszego gatunku. Naturalnie taki kontakt miałby nadzwyczajne implikacje praktycznie w każdej dziedzinie życia. Istnieje jednak pewna ciekawa sprawa. Mianowicie, co jeśli ci kosmici posiadaliby zapisane nagrania dotyczące całej historii naszej cywilizacji? My, ludzie, od lat dokumentujemy to, co się dzieje za pomocą zapisanych filmów. Wyobraźmy sobie jednak, że obcy robiliby podobnie. Naturalnie ich technologia byłaby zupełnie inna od naszych nośników wideo. Posiadaliby jednak kosmiczne archiwum dotyczące historii ludzkości. Innymi słowy, tysiące lat temu za pomocą zaawansowanej technologii, typu miniaturowe drony z kamerami, dokumentowaliby najważniejsze wydarzenia na naszej planecie. Podczas oficjalnego kontaktu mogliby nam zatem przekazać te wszystkie nagrania. Taka myśl jest niewątpliwie fascynująca. Dostalibyśmy nagrania pokazujące, jak wyglądało życie codzienne w Mezopotamii, Egipcie, u Majów, Indusów czy Inków. A zobaczylibyśmy, jak Chińczycy zbudowali wielki mur, a Egipcjanie piramidę.
Zobaczylibyśmy sceny z życia proroków religijnych, takich jak Mahavira, Jezus, Buddha, Mahomet, Mojżesz czy Zaratustra. Technologia obcych mogłaby udokumentować najważniejsze momenty, takie jak ukrzyżowanie Jezusa czy ucieczka Mahometa z Mekki do Medyny. Moglibyśmy również zobaczyć nagrania słynnych wojen ze starożytnej Grecji, Rzymu czy Egiptu, podboje Aleksandra Wielkiego, Dżingis-Chana czy Napoleona. Archiwum ludzkiej cywilizacji, którym dysponowaliby przybysze z kosmosu. Tutaj możemy sobie również wyobrazić, jak kolejne pokolenia idąc do szkoły nie muszą już czytać o tych wydarzeniach, ponieważ podczas lekcji oglądałyby materiał źródłowy. Przejdźmy zatem do innej koncepcji. Ludzie na Ziemi dawno temu rozwinęli system kupna i sprzedaży różnych dóbr oraz towarów. Przenieśmy się jednak w kosmiczną skalę. Wyobraźmy sobie, że już dawno temu w kosmosie istniało mnóstwo zaawansowanych cywilizacji, które od czasu do czasu wchodziły ze sobą w interakcję. Pojawia się zatem ciekawa teoria. Co jeśli ci kosmici również dokonują takich transakcji? Co jeśli posiadaliby system, w którym jedna rasa mogłaby kupić daną planetę? Innymi słowy, co jeśli dawno temu Ziemia została sprzedana w ręce jednej obcej cywilizacji? Obecnie niepokoimy się tym, że przyszły wyścig podboju kosmosu przeniesie się w ręce ogromnych, bogatych korporacji, które wykupią sobie prawa do kolonizacji danego globu, na przykład Marsa czy Tytana. Być może podobnie wygląda to w kosmosie. Dawno temu jedna rasa obcych postanowiłaby kupić prawa do naszej planety. Ziemia byłaby ich własnością. Inne cywilizacje nie mogłyby tutaj przebywać bez zgody nadzorców. Nadzorcy ci traktowaliby Ziemię jako swoją własność i mogliby robić nad niej to, co im się żywnie podoba. Na przykład traktując ją jako miejsce do inżynierii genetycznej czy miejsce do pozyskiwania rzadkich minerałów. A rzadko zastanawiamy się nad taką ewentualnością. Słusznie skądinąd wydaje nam się, że to my, Homo sapiens, jesteśmy faktycznymi władcami tej planety. Co jednak jeśli w rzeczywistości istnieją nad nami prawdziwi nadzorcy, pełnoprawni właściciele tej pięknej planety? Być może w końcu przyszedłby taki czas, w którym uznaliby, że czas pozbyć się ludzi, mając na uwadze dobro swojej planety Ziemia. Przejdźmy jednak do kolejnych teorii. Jedna z teorii głosi, że Ziemia jest celowo odizolowana przez kosmitów, ponieważ jesteśmy jedną z ostatnich prymitywnych planet we wszechświecie, a dobroduszni obcy chronią nas tak jak my chronimy rdzennych mieszkańców na przykład na wyspach Sentinel czy w Amazonii.
Jednak co jeśli w rzeczywistości Ziemia jest tylko gigantycznym laboratorium dla obcych cywilizacji? Innymi słowy, obcy poddawaliby ludzkość oraz zwierzęta eksperymentom, nie kierując się przy tym naszym dobrem. Po prostu byliby zainteresowani zbadaniem naszej budowy ciała, przeprowadzaniem eksperymentów genetycznych czy socjologicznych. To mogłoby wyjaśniać tak zwane uprowadzenia, gdy ludzie twierdzą, że obcy pobierali od nich krew, albo liczne okaleczenia zwierząt. Przejdźmy do teorii dotyczących charakterystyk obcych. Jedna będzie pozytywna, a druga złowieszcza. Zwykle wyobrażamy sobie kosmitów jako humanoidalne istoty, wyglądające nieco inaczej od ludzi, ale jednak o zbliżonej budowie. Oczywiście istnieje szereg powodów do takiego myślenia. Konwergencja ewolucyjna, posiadanie dłoni o zręcznych palcach zdolnych do manipulacji środowiska, gatunek istniejący na lądzie, a nie pod wodą, symetria, oczy skierowane do przodu na środku głowy. Istnieje jednak pewna nieszablonowa teoria. Robin Hanson wskazuje na możliwość, że za pomocą panspermii, przypadkowej lub kierowanej, drobinki życia mogą zostać zasiane na wielu podobnych do siebie planetach orbitujących wokół podobnych gwiazd. Z czasem na tych planetach ewoluowałoby życie. I teraz pojawia się intrygująca teoria. Co jeśli na którejś z milionów takich planet rozwinęły się istoty wyglądające praktycznie tak samo jak my, nasze kosmiczne rodzeństwo? Wyobraźmy sobie, że dochodzi do oficjalnego kontaktu, a ze statków kosmicznych wychodzą istoty wyglądające jak ludzie. Czy to pomogłoby nam się oswoić z nieznanym i pomogło nawiązać przyjazne relacje? Czy gdyby wyglądali jak zupełnie inne stworzenia, łatwiej byłoby, aby ludzkość wpadła w panikę? A czy tamte istoty miałyby bardziej pokojowe zamiary, odkrywając, że wyglądamy do nich bardzo podobnie? A teraz podejdźmy do tematu od innej strony. Co jeśli Ziemię odwiedziłyby istoty, które w niczym nie przypominałyby ludzi, a ich sposób myślenia byłby kompletnie inny od naszego? Co jeśli mieliby nikczemne zamiary? Popularne teorie głoszą, że tacy kosmici chcieliby nas zniewolić lub unicestwić. Istnieje jednak inna niepokojąca teoria. Mianowicie, co jeśli tacy obcy chcieliby nas po prostu zjeść? Pozornie wydaje się to nieprawdopodobne. Dlaczego obca cywilizacja miałaby bowiem spożywać inteligentne istoty? Co z etyką i co z moralnością? Zastanówmy się jednak nad naszym gatunkiem. My, ludzie, sami zjadamy istoty przejawiające inteligencję. Na przykład świnie, o których mało kto wie, że odznaczają się co najmniej taką inteligencją jak psy czy nawet dwu-, trzyletnie dzieci.
Dla nas świnie wydają się jednak zwykłymi zwierzętami przeznaczonymi do konsumpcji. Czy jednak niemożliwym byłaby sytuacja, w której dla zaawansowanej obcej cywilizacji różnica w inteligencji między nimi a nami byłaby nawet większa niż między nami a świniami? Innymi słowy, przybywając tutaj, potraktowaliby nas jako kolejne zwierzę. Co więcej, tak by się składało, że akurat zasmakowaliby w przedstawicielach Homo sapiens. Postanowiliby zatem przeznaczyć nasz gatunek do takiego celu. Przerażająca wizja, prawda? Jednak czy w przypadku kosmitów istnieje jakakolwiek teoria, którą moglibyśmy odrzucić ze stuprocentową pewnością? Czy cuda opisywane w świętych księgach religijnych nie były po prostu użyciem zaawansowanej technologii przez obcych? Czy kosmici mogli dokonać terraformacji naszej planety? Jeśli się nad tym zastanowimy, to mając na uwadze niewyobrażalną liczbę planet, na której mogło powstać życie, to nawet najmniej prawdopodobne wyjaśnienia zaczynają stawać się prawdopodobne. Być może część kosmitów osiągnęła nawet tak wysoki poziom rozwoju technologicznego, że ostatecznie postanowili porzucić swoje biologiczne ciała i przenieść się na zawsze do perfekcyjnej symulacji, w której mogliby żyć niczym bogowie. Być może najstarsza cywilizacja w Drodze Mlecznej posiada coś na wzór encyklopedii galaktycznej, w której znajduje się zapis całej wiedzy dotyczącej wszystkich żywych stworzeń, planet oraz inteligentnych cywilizacji w naszej galaktyce. Niewątpliwie ciekawe, co dokładnie opisaliby pod hasłem Homo sapiens. Piszcie w komentarzach wasze nieszablonowe teorie dotyczące kosmitów. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.